Zapraszam do zwiedzania ze mną parków narodowych zachodniej części Stanów Zjednoczonych. Dzisiaj jest dziesiątego października. Mieliśmy być od rana w kanionie Antylopy. Natomiast okazuje się, że prognoz, pogoda się zmieniła. Co prawda jest obecnie sześćdziesiąt cztery stopnie, ale jest pochmurno i wszędzie wszystkie radia, stacje telewizyjne i radiowe w internecie mówią o tym, że będą tak zwane flash floody, czyli szybkie powodzie, no, ponieważ zaczął padać deszcz. Tak naprawdę tego deszczu było bardzo niewiele. Trochę popadało w nocy, u nas to tak, no, taki deszczyk zwykły, ale tutaj powoduje to to, że w tych wszystkich kanionach błyskawiczne powodzie się tworzą, które są niebezpieczne. W związku z tym kanion Antylopy jest dzisiaj zamknięty i zmieniliśmy plany. Co ciekawe, tutaj muszę zrobić darmową reklamę. Cały wyjazd ogarnia nam zespół Odkryj, Odkrywców Ameryki. To jest taka, takie biuro podróży z, z Polski, odkryj myślnik amerykę kropka p l, które nam załatwiało również bilety do kanionu Antylopy. No i jestem w szoku, że tak bardzo dbają o takich prywatnych, pojedynczych podróżników jak my, którzy jeżdżą sobie sami, zwiedzają. No mamy bilety od nich, tak? Ale nagle się okazuje, że ponieważ kanion Antylopy jest zamknięty, no to dostał, pani Patrycja napisała do nas, że w związku z tym spróbują przebukować nam bilety i pozmieniać trasę, żebyśmy jednak do tego kanionu Antylopy pojechali. W związku z tym dzisiaj rano dostałem informację, że kanion Antylopy jest przesunięty na jutro, a dzisiaj jedziemy do Monument Valley. Jest pochmurno, ale myślę, że tam widoki będą również ładne, a kanion Antylopy jutro. W każdym razie, gdyby ktoś wybierał się do Ameryki, no to ja bardzo polecam skorzystać z usług Odkrywców Ameryki. Nieważne, czy się jedzie z nimi jako, jako, jako z biurem podróży, czy po prostu tak jak my jedziemy sobie prywatnie, wynajmując samochody i jeżdżąc po, całej, po całych Stanach Zjednoczonych, po tam czterech stanach zachodnich. No naprawdę bardzo polecam. To tutaj takie wsparcie zawsze fajnie mieć. Teraz kierunek Monument Valley. Mamy jeszcze przed nami kilkadziesiąt mil i będziemy zwiedzać dzisiaj w stanie Utah Monument Valley. No to dzisiaj czuję się jak Forrest Gump. Jestem w Monument Valley, czyli tam, gdzie Forrest Gump zakończył swoją, swój bieg. To ja pewnie też powinienem biec. Może nie do tyłu, ale do przodu. W związku z tym biegnę razem. Albo nie, ja też zakończę swój bieg. Tu jest ładnie.
Na trasę, ruszamy na trasę Monument Valley. To już jest ta wewnętrzna trasa indiańska. osiem dolarów za osobę za wjazd zapłaciliśmy. Tutaj jest prywatny teren indiański. Jedziemy oglądać te wszystkie y, słupki w różnych kształtach. Tutaj jest nie tak łatwo jechać, bo są dziury. Zalecają cztery na cztery samochód, no ale nasz ma cztery na cztery, co prawda jest cywilny, ale chyba damy radę. Najważniejszy tak jest kierowca. Ruszamy na szlak. Dwie godziny jazdy przed nami. No, ostatnimi czasy nie mamy na wpływu na pogodę. Jest taka, taka sobie. Pomimo tego miejsce jest ciekawe. Oczywiście pięknie to wygląda pewnie w słońcu. Zawsze takie skały kojarzyły mi się z takim Indianinem, który siedzi na czubku albo stoi i patrzy, jak jadą kowboje przez prerię. Super sprawa. To pewnie tutaj były kręcone. Kolejny punkt widokowy, który podobno warto zwiedzić, to Three Sisters. O, siostry są za mną. Jedna jest chuda, a dwie grube. No tak. Zwyczajem amerykańskim wjechaliśmy na punkt widokowy, to znaczy tak daleko jak się dało, samochodem oczywiście, no bo przecież tu wszyscy jeżdżą samochodami, w związku z tym najdalej jak się da. Samochód mamy uświniony, co prawda droga jest zwykła, ale nie wiem, kto go będzie myć, <laughs> w związku z tym wygląda tak. Miejsce jest też piękne, pomimo tego, że jest pochmurno, jest popołudnie, robi się już powoli ciemno. Niemniej nadal ta Dolina Monumentów wygląda super.
Mnie się to kojarzy dobrze ze starymi filmami i ze starymi książkami o Indianach. Takie prerie przemierzane przez Indian na koniach. Super.